Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Cezary Grabarczyk, szef regionu Platformy Obywatelskiej, były minister sprawiedliwości i infrastruktury, jest naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jak z punktu widzenia byłego ministra sprawiedliwości wygląda w tej chwili sprawa nabycia przez kandydata Karola Nawrockiego drugiego mieszkania od starszego, schorowanego człowieka?
To, co uderza, to wykorzystanie nieporadności, trudnego położenia osoby wiekowej, seniora. I myślę, że to będzie tą okolicznością, nad którą większość Polaków będzie się zastanawiała.
Pan mówi wykorzystania, natomiast PiS twierdzi, że Karol Nawrocki pomagał starszemu, schorowanemu człowiekowi i zrobił więcej niż musiał.
No ale wiemy, że tej pomocy nie udzielał, że, że tak naprawdę ośrodek opieki społecznej podjął się tej bezpośredniej opieki nad panem Jerzy i od przynajmniej roku przebywa w, w domu pomocy społecznej. Wiemy też, bo wypowiedziała się pracownica pani Anna, która przez długi czas bezpośrednio opiekowała się panem Jerzym i widziała, w jak trudnej sytuacji się znajduje. Najbardziej uderzające było to, gdy opisywała, że zimą w chłodne dni odwiedzała pana Jerzego, a on w ubraniu, w kurtce marsł w mieszkaniu, ponieważ nie stać go było na wykupienie energii na ogrzanie mieszkania.
I zrobienie herbaty, przynajmniej tak opowiada ta y, opiekunka. Y, w sprawie tego mieszkania...
Mówiła też, że sama finansowała część tej energii.
Mm, W sprawie tego mieszkania jest kilka wersji. Prawo i Sprawiedliwość twierdzi, że one wszystkie są spójne. To też zapytam prawnika, czy rzeczywiście wszystko tu się mogło odbyć lege artis. Wersja pierwsza. Pan Jerzy otrzymał dwanaście tysięcy na wykup mieszkania i przyrzeczenie wejścia w posiadanie tego mieszkania w zamian za opiekę, pomoc. Druga wersja, że pan Jerzy zostawił testament, w którym cały swój majątek przekazuje państwu Nawrockim. Trzecia wersja, że umowa przedwstępna z informacją, że cała kwota panu Jerzemu sto dwadzieścia tysięcy została już przekazana. I wersja czwarta, że te sto dwadzieścia tysięcy, bo na tyle było wycenione mieszkanie, była przekazywana przez czternaście lat.
Widać, że
Da się to spiąć?
grunt usunął się spod nóg kandydata Karola Nawrockiego i sztab się pogubił, bo przecież wszystko rozpoczęło się od oświadczenia rzeczniczki kandydata, która opisała tę sytuację, że w zamian za pomoc, czyli za umowę dożywocia, to mieszkanie zostało przejęte. Potem pojawiły się wersje, że została zapłacona pełna kwota stu dwudziestu tysięcy panu Jerzemu przy podpisaniu aktu notarialnego.
Umowy przedwstępnej. Mhm.
Tak, umowa przedwstępna, która dotyczy nieruchomości, powinna być zawarta w formie aktu notarialnego. I po południu wczoraj słyszeliśmy, gdy sam Karol Nawrocki podczas rozmowy radiowej zaprzeczył, że ta kwota została jednorazowo w całości przekazana przy podpisaniu umowy i że na tę kwotę przekraczającą sto dwadzieścia tysięcy złożyły się opłaty ponoszone przez pana Nawrockiego.
Z Bogdanem Rymanowskim, tak?
To jest oszustwo, to jest no, próba wytłumaczenia bardzo niekorzystnej sytuacji, a każda wersja tylko pogarsza sytuację kandydata i czyni go całkowicie niewiarygodnym. I, i pojawia się pytanie, czy Polacy będą chcieli, żeby tego rodzaju osoba, która prostej sytuacji nie potrafi wyjaśnić, która nawet oświadczenia swojego majątkowego nie chce udostępnić.
No zostało jedno opublikowane.
Jedno zostało opublikowane, ale droga do tej publikacji była bardzo skomplikowana, bo pan Karol Nawrocki nie przedstawił dziennikarzom, opinii publicznej dokumentu, tylko wystąpił do prezesa.
Twierdził, że yy, tak, że musiał wystąpić i to chwileczkę trwało do prezesa Sądu Najwyższego.
Nie musiał wystąpić, bo to on sporządził to oświadczenie i on mógł sam, na to też są już wypowiedzi ekspertów.
Pytanie jest teraz jeszcze takie, czy Karol Nawrocki stawi się przed Komisją Sprawiedliwości. Taką, z taką propozycją wystąpił marszałek Szymon Hołownia. Karol Nawrocki odpowiedział, że się stawi i będzie piątek.
Wiemy, że ta komisja ma się odbyć dziewiątego. To jest ważny dzień także dla nas, łodzian, bo dziewiątego maja o godzinie siedemnastej trzydzieści będziemy gościć w Łodzi innego kandydata na urząd prezydenta, pana Rafała Trzaskowskiego, na Starym Rynku w Łodzi, czyli w miejscu, gdzie nasze miasto powstawało. Odbędzie się to spotkanie. Wszystkich serdecznie zapraszam. A co do, a co do komisji, to wydaje mi się, że może dojść do sytuacji, w której poznamy kolejną wersję, jak to było z mieszkaniem.
Chciałam pana jeszcze zapytać o sprawę, tak? To musimy poczekać do piątku. Być może Karol Nawrocki będzie potrafił wszystko wytłumaczyć i wyjaśnić. Chciałam pana zapytać o zawetowanie przez prezydenta przepisów dotyczących obniżenia składki zdrowotnej dla przedsiębiorców. Co teraz?
Bardzo krótko skomentował to premier Donald Tusk. Mogą przeszkadzać i przeszkadzają. Dziś dwa i pół miliona do trzech milionów przedsiębior- przedsiębiorców ponosi skutki tak zwanego Polskiego Ładu. Polskiego Ładu, który zdewastował system funkcjonowania przedsiębiorstw i
Ale zna pan argumenty prezydenta, nie tylko prezydenta, bo też w samej koalicji nie było na ten temat zgody. Chodzi o to, że osoby zatrudnione na etacie czasem płacą więcej niż osoby prowadzące działalność gospodarczą, ale zarabiające sporo. Że jest to niesprawiedliwe.
to, to dotyczy tylko wąskiej grupy przedsiębiorców. Natomiast ta masa dwa i pół miliona ponosi większe ciężary. My dzisiaj musimy zadbać o to, aby przedsiębiorcy nadal tworzyli miejsca pracy, aby Ci pracownicy mieli gdzie pracować, mieli z tytułu tej pracy ekwiwalent w postaci wynagrodzenia za pracę. Jeżeli nie poprawimy sytuacji przedsiębiorców, dodajmy, że ta pierwsza korekta Polskiego Ładu, który naprawdę był dewastujący dla przedsiębiorców, która związana była z odprowadzaniem składki od sprzedaży środków trwałych. W tym,
No do tego to akurat PiS się przyznał, że to nie było sensowne.
ale, ale wprowadzone zostało. To była część tego samego pakietu zmian. Polski Ład dotknął każdego Polaka.
Panie przewodniczący, i jeszcze i może jednym zdaniem chodzi o uchylenie euro, <clears throat> przepraszam, parlamentarzyście Grzegorzowi Braunowi immunitetu.
Uważam, że to była słuszna decyzja działania pana.
No ale Polski też miał uchylony wcześniej. Dlaczego to tak długo trwa?
Parlament Europejski ma swój regulamin. W momencie, gdy pan Grzegorz Braun został wybrany eurodeputowanym, Parlament Europejski musiał przeprowadzić odrębne, odrębne postępowanie.
Ma pan takie poczucie, że ten polski system sprawiedliwości działa?
To już jest temat na inną rozmowę. Chętnie przyjdę i podejmę ją z panią redaktor.
Cezary Grabarczyk, szef regionu Platformy Obywatelskiej, były minister sprawiedliwości i infrastruktury. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Zapraszam w piątek dziewiątego o siedemnastej trzydzieści na Stary Rynek w Łodzi na spotkanie z Rafałem Trzaskowskim.